Ty jedziesz na dinozaurze! Patrzcie się! Jaki fajny! Aaaa.
Jedziemy! Cześć! Jedziemy na dinozaurze!
Co się tu stało? Jakiś autobus się wywrócił, zobaczcie. I się pali.
Słuchajcie.
Oliwia, są tam jacyś ludzie?
Nie wiem. Chyba nie ma.
No to sprawdźmy tu z przodu. Na szczęście autobus jest pusty.
Nie, tam jest ludzi.
Gdzie tam jest ktoś? Ktoś tam leży, widzicie?
Tam.
Tam jest ręka. Spójrzcie. To jest przerażające.
Słuchajcie, to jest pterodaktyl. Słuchajcie. Może idziemy do kolejnego dinozaura? Może tego? Tego jeszcze nie widzieliśmy.
Którego nie widzieliśmy jeszcze?
Jaki
Pokaż.
Jeszcze takiego nie widzieliśmy.
gruby!
Nie, nie, nie nagrywaj. Cześć. Cześć.
Znowu jakiś dinozaur.
Chyba to jest jakiś smok. Chodźcie, chodźcie.
Co to jest, Oliwia?
Pterodaktyl.
Tam był, tak? Na drzewie. A tutaj mamy co przed nami? Zbliżamy się do...
Dinozaura.
Proszę pana.
Słuchajcie, jesteśmy pod dinozaurem, który właśnie sika i bije tutaj ogonem.
Wow.
Musimy uważać, żeby nas nie uderzył.
Nie. Słuchajcie, muszę teraz szybko przebiegnąć. Przełknę. No.
Biegniemy przez siki! Szybko, Oliwia, bo nas osika.
A temu leci. No, mogę jeszcze raz?
Znowu sika. Udało się nam przebiegnąć.
Oj, wali, wali, ogonem, wali.
Zasikamy kamerę?
Nie.
Jasne, zesikamy kamerę.
<laughs>
Co mu leci z pyska, Oliwia?
Nasi.
Super!
Nie ślina, to jest chyba para czy dym, co to jest?
Nie wiem, chyba jakieś dymiarki to robią.
Cześć, koleżko, co masz do powiedzenia?
Cześć! Co? Co wy gadacie z dinozaurem?
Co on chce nam powiedzieć, co? Same dinozaury wszędzie, nie?
No. On chyba chce mnie zjeść.
No chyba nie, bo on jest...
Bo już jeden nasikał kamerę.
Wydaje mi się, że on jest roślinożerny.
No, chyba tak.
No cześć.
I zaraz wlecicie do jego paszczy.
Cześć.
Ale ma skórę grubą, patrz.
Grubą ma skórę, tak.
No.
Piękny jest.
A w ogóle to mnóstwo jest tych głosów tych dinozaurów. Musicie tam iść ze mną.
Gdzie musimy iść z tobą?
Tam.
A co tam jest?
Duże dinozaury. Tu, tam, wszędzie dinozaury.
Wszędzie są dinozaury. Jesteśmy otoczeni dinozaurami.
Wszędzie. No właśnie.
Zobaczcie, one tu wszędzie się czają za krzakami. Wszędzie są.
No właśnie, a w ogóle...
A na dodatek są mało widoczne, bo wszędzie się para unosi, tak?
No właśnie.
Żeby były zamaskowane. A spójrzcie tutaj, jak ogony wystają. Także jak jesteście tutaj, to musicie uważać, żeby was nie zaatakował dinozaur.
No właśnie, bo jeden już no bo jeden nam osikał kamerę.
Nie wyskoczył zza drzewa, nie? Co zrobił?
Jeden nam osikał kamerę, my chcieliśmy nagrywać nasze filmy, a on nam osikał.
Osikał nam. Ten duży, największy.
Tak. Tamten co widzieli.
Właśnie.
Oliwia, tam jest triceratops. I diplodok, tu jest ten największy.
Gdzie? No to chodźcie, zobaczymy.
O! O, zobaczcie, tutaj duży dinozaur.
Czają się dinozaury. A nawet jest nad głową. Spójrzcie, jaki wielki.
To jest roślinożerny.
Roślinożerny.
Tak.
Stań tam, Oliwcia, pod nim.
Patrz, jaką ma długą szyję.
O.
Zobaczymy, jaki jest duży w porównaniu z tobą. Idź tam dalej.
O.
Ogromny!
O, tu oliwka, a tu jest jego głowa.
Musisz mu stawać na górę.
Zobaczcie, to jest T-Rex!
Co?